Siema, tu Johnny Reb. Słuchajcie, zebrałem myśli nieuczesane z tego całego wyjazdu pod Warszawę do domku znajomych, gdzieś tam pod lasem. To było takie spotkanie, słuchajcie, po latach mojego tam środowiska takich fanów starych samochodów. No i chciałbym się z wami podzielić kilkoma przemyśleniami po tych naszych rozmowach do późnej nocy. No, chcę, chciałbym poruszyć kilka tematów. E, oczywiście, słuchajcie, bez e, Red Pillu się nie może obyć <laughs> na tym kanale, więc będzie taka jedna krótka historyjka e, na temat pani lat trzydzieści pięć, singielce, ale to w dalszej części, słuchajcie, vloga. E, a kolejna rzecz to będzie kwestia, powiedzmy, przyszłościowych zawodów, takich, no może mniej prestiżowych, takich, jak to mówią Amerykanie, blue collar jobs, które no, są szanse, że, że dużo płacą, to za chwilę. No i aha, no i jeszcze chciałem się pochwalić takimi sprawami, powiedzmy, wychowawczymi. To zacznę może od tego, tak, no bo tutaj na tym kanale mamy też trochę, trochę o broni. E, mianowicie, <laughs> tak, było tam masa dzieciaków na tym spotkaniu. No i któryś z, z tych, tych dzieciaków tam mieszkających tam ściąg-, wyciągnął z, ze swojego pokoju dziecięcego taki, taka zabawka, pistolet strzelający na takie piankowe strzałki, nazywa się tam, nazwa handlowa Nerf, nikt mi za to nie płaci, więc mogę chyba spokojnie mówić. I taki mój mały sukces wychowawczy chciałem się z wami podzielić, ponieważ jak tam mój syn ośmioletni wziął tego Nerfa do ręki, to oczywiście lufa w bezpieczną stronę, palec poza spustem, sprawdzenie, czy naładowany. I oczywiście powiedział, tak tatuś, że pamiętam to szkolenie. <laughs> Także jestem dumny z mojego syna, że skutecznie wyszkoliłem z bezpieczeństwa posługiwania się bronią, bez względu na to, czy ona jest prawdziwa, na prawdziwą amunicję, czy wiatrówka, czy jest to zwykła zabawka dla dzieci, która muszce y, owocowej by krzywdy nie, nie uczyniła, ale zasady są zasadami i dumny jestem z tego, że synowi je wpoiłem.
No dobra, i teraz tak, druga sprawa, którą chciałem poruszyć, to jest, słuchajcie, kwestia no takich właśnie zawodów typu blue collar jobs, jak to mówią Amerykanie. No bo ponieważ no, w tym środowisku, słuchajcie, no to jest nasze samochody yy, no, zabytkowe w zasadzie, którymi, którymi się tam bawimy od, o, w moim przypadku to już ponad dwadzieścia lat i zresztą w, w przypadku tych moich znajomych również. No i wspominaliśmy sobie, jak wyglądały remonty tych, tych samochodów, powiedzmy jeszcze, nie wiem, dziesięć piętnaście lat temu, jak wyglądał rynek tych usług związanych z remontami blacharskimi i to taki, nie takimi naprawami blacharskimi powypadkowymi, tylko takimi wynikającymi z tego, że po prostu <laughs> różnego rodzaju tlenki metali żrą blachy samochodów i samochody rdzewieją i trzeba, słuchajcie, dokonywać remontów blacharskich. No więc wspominaliśmy z rozrzewnieniem czasy, słuchajcie, kiedy to jeszcze było zadanie dla posiadacza takiego zabytkowego pojazdu, który wcześniej, wtedy miał dwadzieścia parę, trzydzieści parę lat, powiedzmy, średnio w naszym środowisku. I, i to wtedy remont blacharski takiego samochodu zrobiony całkiem porządnie, no w tamtych czasach był w zasadzie z trudem, ale możliwy do, do, do sfinansowania, słuchajcie, przez no, w zasadzie pracującego studenta, czy studenta, który gdzieś pojechał, nie wiem, do Holandii zbierać jakieś owoce i po, po, po takich dwóch miesiącach wakacyjnej pracy odłożył na tyle gotówki, że był w stanie zlecić takie prace blacharsko-lakiernicze no, jakiemuś lokalnemu specjaliście i po prostu dał radę to sfinansować, tak? Czyli no. I słuchajcie, no czasy się mocno, ale to bardzo mocno zmieniły. W tamtych czasach było tak, <laughs> no, że większość tych warsztatów, które się zajmowała naprawą, utrzymaniem przy życiu i remontami tych, tych starych pojazdów, no najczęściej to było jakiś garaż taki obmierzły, jakaś nora gdzieś i ci ludzie, którzy się tym zajmowali, wiecznie umorosani od góry do dołu, tacy trochę, no, no niezbyt profesjonalnie to wyglądało. Natomiast robota najczęściej była zrobiona profesjonalnie i za ludzkie pieniądze. Natomiast słuchajcie, teraz co się dzieje?
Brakuje specjalistów, brakuje ludzi, którzy są w stanie to zrobić porządnie. A już nie mówię, nie wspominam w ogóle o cenach, jaki, jaki to ten rynek, no bo popyt cały czas jest. Kiedy, za tamtych czasów, kiedy myśmy się bawili w te samochody, czy powiedzmy za czasów studenckich lub zaraz po, no to to były pojazdy, którymi część z nas w zasadzie poruszała się na co dzień i te samochody po prostu były jeżdżone i po, po iluś tam powiedzmy pięciu, sześciu sezonach gdzieś jeszcze zahaczona jakaś zima, sól i tak dalej, no to trzeba było te samochody tam doprowadzić do kultury blacharską. No, w dzisiejszych czasach, po pierwsze, kupno takiego pojazdu, no to nie bardzo jest, słuchajcie, już na kieszeń młodej osoby, nie wspominając już, słuchajcie, o finansowaniu tego całego procesu remontu, ponieważ no, dochodzą mnie takie wieści, że no, taki bus, powiedzmy, z lat no, siedemdziesiątych volkswagenowski, no one najczęściej, no one już są, jeśli ramę ma zdrową, no to i tak trzeba w nim wymienić całkiem sporą ilość blach. No, rozmawiałem z kolegą, który swojego busa z tamtych czasów po latach jakby zbierania tych blach części, które oczywiście wszystkie są dostępne do kupienia, no tylko że słuchajcie, teraz, żeby zebrać komplet blach do remontu takiego, no dla mnie na, na przykład busa, ogórka, Volkswagena Ogórka, no to to w zasadzie prawda jest taka, że trzeba wymienić większość blach poniżej, poniżej, no, no ja wiem, trzydzieści centymetrów od progu w górę. Większość, podłoga, wszystkie elementy blacharskie w tym rejonie. I, i to jest mnóstwo roboty, ale też mnóstwo elementów blacharskich. W tej chwili komplet takich blach potrafi kosztować kilkanaście tysięcy. A w związku z tym, że brakuje specjalistów, którzy potrafią to zrobić porządnie, to, no to słuchajcie, ceny na rynku no, zwariowały. W tej chwili, żeby zrobić remont blacharski w takim samochodzie, no, licząc oczywiście materiały i robociznę, nie licząc lakieru, słuchajcie, to są kwoty rzędu pięćdziesięciu tysięcy złotych, tak? No bo nie ma, nie ma, słuchajcie, kim robić. Także jeśli oglądają mnie młodzi ludzie, którzy jeszcze tam nie, nie obrali swojej drogi życiowej, ja wiem, tak, kobiety nie, nie szanują specjalnie facetów, którzy pracują własnymi rękoma, natomiast jest to praca bardzo satysfakcjonująca, tak? No, przyjeżdża zgniłek do warsztatu, bierze się piaskarkę, obiera się go piaskarką z rdzy, wycina się elementy, wspawuje się nowe. <clears throat> E, ustawia się to wszystko, żeby były proste linie, po czym jest podkładowanie, lakierowanie i tak dalej. No to jest super przyjemna rzecz, tak, bo widać efekty pracy na bieżąco, tak, czego na przykład programiści nie widzą, tak, czy, czy w moich branży budowlanej, tak, od strony projektowania, tak, zanim ja zobaczę efekty mojej pracy, to potrafi minąć dwa lata na przykład, tak, a tu widać <clears throat> na bieżąco. Także e, słuchajcie, to wcale nie jest tak, że trzeba być e, panem z, z pięknie przypiłowanymi paznokietkami w garniturku i tak dalej, e, po nie wiadomo jakich studiach, żeby, żeby zarabiać naprawdę, naprawdę dobre pieniądze. E, tak, no, ja uważam, że to jest zawód przyszłości, słuchajcie, odbudowa starych, um, zabytkowych samochodów. E, no właśnie dlatego, tak, że w tej chwili jest to niezła już lokata kapitału, zwłaszcza w sytuacji, słuchajcie, inflacji, kiedy, kiedy pie-, pieniądz parzy w ręce i trzeba coś z nim zrobić jak najszybciej, no to tak, no, moim zdaniem warto kupić jakiś y, klasyczny pojazd, słuchajcie, do roboty z potencjałem na, na wzrost wartości. Y, na początku może jakiś mało wartościowy, żeby się na nim nauczyć, y, wyspawać go, wylakierować, wylizać po prostu, żeby był ładny, wystawić, zarobić na tym. <clears throat> Gdzieś się przyuczyć może trochę u kogoś, żeby, żeby pewne sprawy techniczne i wiedzy na ten temat i takich po prostu twardych umiejętności nabyć. E, wcale bym nie, nie odradzał młodym ludziom takiej ścieżki, słuchajcie. E, ja wiem, tak, dziewczyny i tak dalej, to oni tam, nie, jakiś facet, słuchajcie, w warsztacie pracuje, czy ma nawet warsztat, no ale to tam, e, to nie jest pan doktor, to nie jest pan inżynier, czy to nie jest pan adwokat, no ja wiem, ale słuchajcie, kasa z tego jest duża i, i będzie coraz większa. Tak, no po prostu w coś trzeba te pieniądze włożyć i one się w dużej mierze w przyszł-, y, zwracają, słuchajcie, w, w, w czasie. Jako inwestycja w takie stare pojazdy. Podam wam przykład, tak? Ja mojego Garbusa w dziewięćdziesiątym dziewiątym roku kupiłem za cztery tysiące złotych. On był do roboty oczywiście, ja go tam w międzyczasie poogarniałem.
Ech, to może kiedyś wam opowiem, jaka to jest ta historia. Natomiast no, w tamtych czasach mniej więcej poznałem takich tam ludzi i słyszałem historię od jednego z tych moich znajomych na tym, na tym spotkaniu, że tego właśnie garbusa, którego ja widziałem te dwadzieścia lat temu, może osiemnaście jeszcze, no właśnie ten gościu wystawił, słuchajcie, na portalu aukcyjnym z ceną wywoławczą, uwaga, sto trzydzieści tysięcy. Nic nadzwyczajnego, tak? To nie jest jakiś samochód, który wyszedł, nie wiem, w tysiącu egzemplarzy, ma konia na masce, czy trójząb, czy, czy jakiegoś dzikiego kota. Zwykły niby garbus, tak? Teraz w zasadzie, żeby kupić garbusa do remontu kompletnego, to trzeba położyć na blat między tam dziesięć a kilkanaście tysięcy. Takiego, który nie wymaga prac, no to już dwadzieścia kilka. Także, moi drodzy, ja myślę, że w kontekście, powiedzmy, in-, inwestycji, to raz, dwa, umiejętności, które twardych, które przynoszą e, satysfakcję z-, zarówno z pracy, jak i finansową, to jest kierunek całkiem niegłupi. No i dobra, i na koniec przejdziemy sobie do takiej historii redpillowej. <clears throat> No tutaj muszę tam tak mówić, żeby nikt się nie załapał o personalia, o kogo chodzi. Natomiast no była taka rozmowa, że tam ktoś tam ma koleżankę, e, C E O, która tam jakiś awans dostała, tam kierowniczka działu czy coś takiego, lat trzydzieści pięć, podobno lubi łysych i z brodą. No i, i bardzo się rozgląda za jakimś <clears throat> człowiekiem, partnerem. No i właśnie takie ma wymagania właśnie, żeby po pierwsze, e, no łysy z brodą, bo lubi, <laughs> a dwa, żeby, no, żeby miał pracę, tak, żeby nie był pasożytem. E, no i jeszcze taką historię tam usłyszałem, że i właśnie poprzedni taki łysy z brodą, a i żeby nie był złodziejem, słuchajcie, bo <laughs> właśnie e, poprzednik, e, poprzedni taki właśnie absztyfikant, no wziął, słuchajcie, i ją okradł i wystawił jakieś graty, fanty, słuchajcie, do lombardu i, i, i siedzi. <laughs> Dobra, słuchajcie, nie chcę się tego komentować. Ta, myślę, że w kontekście te, tych te tematów, powiedzmy, redpillowych, o których sobie tutaj rozmawiamy, to, to nie trzeba tego specjalnie rozwijać. Każdy z, z słuchających sobie wnioski wyciągnie sam. Eee, no właśnie, no, to co ja tu mogę więcej komentować, moi drodzy? Także słuchajcie, kto lubi słuchać moich vlogów, to byłbym wdzięczny za łapkę w górę, za komentarze, słuchajcie, bo komentarze to jest sól tego kanału. No i kto jeszcze nie subskrybuje tego kanału, to serdecznie zachęcam i tym optymistycznym akcentem nara.